10 listopada w przeddzień 103. rocznicy odrodzenia Rzeczpospolitej w Przedszkolu Publicznym nr 1 imienia Jana Brzechwy w Dzierżoniowie dzieci z grupy przedszkolnej w uroczystej akademii zaprezentowały historię Polski.
123 minęło lat naszej niewoli. Wiele ofiar pochłonęło, aż serce boli.
Poszli młodzi, poszli starsi, nawet poszły dzieci. Za ofiarę niech im światło wiekuiste świeci.
Wielu nadal o wolności w celach nocą śniło, aż nadeszła z Watykanu wieść o mocy takiej, można było poczuć dumę, że się jest Polakiem. Każdy poznał wnet Wojtyłę, jak świat wielki, długi, od tej pory nazywany Janem Pawłem II.
Karolina Ogrodnik jako gość specjalny wykonała utwór Żeby Polska była Polską.
Obce orły na proporcach przy ogniskach wybuchała niezmożona nuta swojska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Każdego roku przed dzień Święta Niepodległości dzieci z przedszkola wraz ze wszystkimi pracownikami bardzo uroczyście obchodzą to wspaniałe święto. Dzisiaj była przepiękna uroczystość. Dzieci pokazały podczas przedstawienia całą historię Polski w pigułce. Oczywiście na miarę możliwości dzieci przedszkolnych, ale była to wspaniała uroczystość, bardzo dużo wnosząca do dzieci.
I myślę, że każde dziecko zapamiętało tę datę 11 listopada 1918 roku. Myślę, że każdego roku, powtarzając te uroczystości, wpoimy dzieciom szacunek do swojej ojczyzny i umiłowanie, chociażby przez to, że są odświętnie ubrane, umieją śpiewać hymn, przychodzą do przedszkola i razem wspólnie uczymy się poszanowania i miłości do ojczyzny.
Na zakończenie akademii o godzinie 11.11 przedszkolaki odśpiewały wspólnie hymn Mazurka Dąbrowskiego w ramach finału akcji Szkoła do hymnu.